Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i zapraszam Was na kolejną bitwę od mojego widza i dobrego znajomego przy okazji, Jekyll and Hyde, zwany przeze mnie pieszczotliwie Minim. Pokażę Wam, jak fajnie można rozegrać meczyk na S T R V sto trzy B, robiąc praktycznie, ruszając się praktycznie zero, w zerowym stopniu, a zrobić naprawdę bardzo fajny wyniczek. No niestety bitwy na C D kach zazwyczaj nie są zbyt, zbytnio widowiskowe, ale naprawdę też opiewają na dosyć sporą ilość damage'a, który właśnie Mini sobie w tym bitwie nabije. Ale, ale, nie o tym chciałem z wami porozmawiać, ponieważ tą właśnie powtóreczkę chciałem też wam pokazać jako przykład tematu, który bardzo mocno podzielił społeczność graczy, a na którego temat chciałbym też, żebyście się wypowiedzieli w komentarzach, co wy o tym myślicie. Mowa tutaj oczywiście o tym, co robi w tym momencie Mini, czyli wjazd na tak zwane boosty. Boosty, czyli miejsca wcześniej, jeśli nie było jeszcze fizyki w World of Tanks, to było bardzo dawno, kiedy żyli jeszcze dinozaurowie, te boosty właśnie nie istniały. Kiedy wpadła ta fizyka, raczej jej druga iteracja, bo pierwsza była taka bardziej taka badawcza, gracze zaczęli właśnie odkrywać takie miejscóweczki na mapach, gdzie można sobie wjechać i z tych miejscóweczek dosyć nieprzyjemnie pruć do wrogów, samemu być, będąc przy okazji mocno osłoniętym. No i właśnie moje pytanie jest, czy waszym zdaniem taki boost to jest dobra rzecz, czy to, że tak powiem, można wykorzystywać śmiało, bo wiadomo, co nie jest zabronione, to jest dozwolone, czy z drugiej strony jednak taki boościk to może być dosyć duża dysproporcja, jeśli chodzi o możliwość wygrania jednej i drugiej drużyny. Powiem wam swoje zdanie i mam nadzieję, że się z nim po prostu nie zgodzicie, bo chcę, żeby była dyskusja oczywiście przeprowadzona. Moim zdaniem boosty to takie yy, dopuszczalne oszustwo. Yy, powiem wam też, że właśnie u mnie w klanie jest parę osób, między innymi Jakus, z którym, którym się bardzo lubię i szanuję. Mieliśmy kiedyś taką wymianę zdań dosyć nawet ostrą w pewnym momencie. Yy, Pech, pech chciał, że Jakus mieszka niedaleko mnie, więc musiałem <laughs> szybko zakończyć dyskusję, żeby w zęby nie dostać, bo wie, gdzie mieszkam. Yy, więc powiem wam szczerze, że właśnie była taka dyskusja i, i, i nasze obozy dosyć się mocno starły. Ja jestem właśnie w obozie, który twierdzi, że boosty to jest takie po prostu oszustwo, po prostu, po prostu legalne oszustwo. Jakus twierdzi, że to właśnie co, co jest, co nie jest zabronione, to jest dozwolone. Skoro mapa została tak stworzona, to można z tego spokojnie korzystać i kto potrafi, ten niech to robi. Moim zdaniem właśnie takie buściki, które w tym momencie stoi przykładowo Mini, to już jest troszeczkę takie niehalo, bo ja rozumiem taki boost, jak macie czas na... To w ogóle ten cliff to bardzo fajna mapka jest, powiem wam szczerze, bo tutaj macie sporo tych boostów, które są moim zdaniem zarówno dobre, jak i złe. Boost na kwadracie D cztery. To jest taki wjazd pod tą górkę, tak zwane, tak zwane cycki.
Żeby sobie szybciej oczywiście na te cycki wjechać, e, e, możecie z tego boosta skorzystać, ale ten, ten wjazd, w sensie te miejsce, gdzie możecie wjechać, jest też spokojnie dostępne dla przeciwników, czyli dla czołgów przeciwnej drużyny. Dla mnie taki boost jest ok. Po prostu ja po prostu wykorzystuję możliwość ułożenia terenu, jestem tam po prostu szybciej, ale nie sprawia to, że jestem tam jako jedyny czołg, w sensie, że, że tylko ja tam mogę wjechać i żaden inny czołg tam się już nie, po prostu nie dostanie, zwłaszcza czołg z drużyny przeciwnej, jak to właśnie ma miejsce na kwadracie A pięć, w którym teraz stoi Mini, sobie wjechał na ten kwadracik i żaden przeciwnik nie ma prawa tutaj po prostu wjechać, bo po pierwsze to miejsce jest przy kapie zielonym, tak zwanym teraz przykładowo, czyli górnym. Po drugie jest dosyć, jest dosyć stroma, stroma wysokość, więc tutaj też tylko nieliczne czołgi potrafią się dostać. Ale bardziej mi chodzi właśnie o ten pierwszy aspekt, czyli że przeciwnik nie ma możliwości wjechania na ten boost w tym samym czasie albo podobnym czasie, jak robi to Mini. Przykładowo tam macie właśnie, widzicie, jaką, jaką ten boost daje teraz przewagę. Mini ma praktycznie ostrzał na całą, na całe swoje pole mapy, tą, tą, tą połówkę górną powiedzmy. I co się tylko wychyli, nieważne czy to będzie na środku, nieważne czy to będzie za górką, właśnie teraz stoi ten Heavy przykładowo, czy inne czołgi, no tutaj oczywiście są jakieś tam niemieckie niewielkie, niewielkie górki, które mogą przeszkadzać, ale zobaczmy, że teraz taki Centurion. Myślę, że jest, że jest w dosyć dobrym położeniu, jednak nie, Mini go spokojnie sobie wydoił na dwa trzy strzały. No i właśnie taki buścik daje moim zdaniem troszeczkę zbyt dużą przewagę drużynie, jednej drużynie, żeby, żeby mówić o jakiejkolwiek równowadze sił. Ja wiem, że to prawdopodobnie, i się z tego osobiście cieszę oczywiście, że to, że te boosty prawdopodobnie znikną, kiedy te mapy wejdą do modelu H D, ale też wiem, że Wargaming specjalnie budowało niektóre właśnie takie elementy na mapach, żeby tak zwane boosty, właśnie to będę te, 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 te słowo często używał, żeby właśnie gracze mogli tam wjeżdżać. Nie pomyśleli chyba jednak o tym, że to może być wnieść do, dosyć spory dys, dysonans, jeśli chodzi o, no, o rozgrywkę. I właśnie ja ten dysonans dosyć mocno odczuwam, bo na, ponieważ na tej mapie jeszcze jest jeden buścik na kwadracie F trzy, ta góreczka, którą macie na środku tych powiedzmy kolokwialnie cycków. Tam potrafią wjechać lighty na przykład na jakieś C W czy coś i potrafią tutaj bardzo mocno świecić, więc, więc to też jest taki buścik, który no powiedzmy, że dru- obie drużyny mogą tam wjechać, ale jednak mimo wszystko, ale jednak mimo wszystko ten buścik troszeczkę jest nie halo. No ale z drugiej strony, tak jak właśnie mówią ci obrońcy, mówiąc tak kolokwialnie, oczywiście bez żadnej ironii, boostów, że no, co, co nie jest zabronione, to jest dozwolone, bo tam można spokojnie sobie wjeżdżać, czemu by nie. W końcu te mapy stworzyło Wargaming, wiedziało co stworzy, tak? Wiedziało co ma robić, więc, więc czemu by z tego nie korzystać. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony no To tak samo jak korzystanie z teraz tego nowego elementu, który wszedł niedawno podczas bitew klanowych, tak zwanych C W i twierdz, że drużyny po prostu na, najpierw wchodzą do bitwy ze słabszym składem, taki, żeby po prostu wylosowało im słabszego przeciwnika. Pierwszą drużynę, pierwszą bitwę wygrają albo przegrają, nieważne. Potem oczywiście po tej pierwszej bitwie jest zamiana składu i wchodzi najmocniejsza ekipa, jaka jest w klanie. Dozwolone? Dozwolone. Nie ma nic w przepisach, że tego nie można używać, ale czy to jest fair? No raczej nie. I właśnie mniej więcej w moim, w moim odczuciu są tak właśnie, powinny być odbierane boosty, które dają przewagę jednej drużynie. Powtarzam, mi chodzi o takie boosty, które są na przykład przy kapach, albo, albo są dostępne, wjazd na te boosty jest dostępny tylko w momencie, kiedy y, zaczynamy z konkretnego kapa, jak, jak przykładowo właśnie tutaj mamy na A pięć, no bo przeciwnik nie ma jak tam nawet wjechać, by musiał się przewalić przez całą mapę, żeby tutaj wjechać i też nie ma po co, bo po prostu by się wpakował w całą, w całą ekipę. No i teraz właśnie pytanko do Was, tak na szybko, bo się bitwa powolutku kończy. Mini już napieprzył o sześć tysięcy obrażeń, stojąc sobie w jednym miejscu na tym buściku. Swoją drogą ciekawa sprawa, że I S siedem sobie wjechał na, na latarnię. <laughs> Można, można. Pytanie do Was, co myślicie o, tych, o tych boostach? Chciałbym znać Wasze zdanie, czy według Was to jest dobry element, czy jednak to jest element lekko, lekko, nie chcę używać oszustwa, ale czy jest takim bardziej naciąganiem zasad gry, czy znacie te boosty na przykład, czy wiecie jak, jak na nie wjeżdżać i jak reagujecie na czołgi, które tam się pojawiają, czy jednak macie do nich, nie chcę powiedzieć, jeśli chodzi o szacunek, ale czy, czy jednak uważacie, że takie boosty powinny być? Czy jednak, czy jednak mimo wszystko yy, powinno się to pokasować, żeby szanse były równe. To tyle, jeśli chodzi o mój wywód. Widzicie, całą bitwę sobie przegadałem. Pewnie nie, większość Was to już po prostu irytowało, ale mówię, to jest bitwa na T D ku, tutaj się wiele nie dzieje, po prostu Mini stoi i strzela. Yy, więc szybko wróćmy do bitwy na koniec. dziesięć do dziesięciu, po pięć czołgów zostało. Mini już ma ponad prawie siedem tysięcy nastrzelane. Strzelał właśnie z tego boosta, jak widzieliście, nawet co, wszystko co wyjeżdżało na kwadracie E dwa, wszystko co wyjeżdżało na kwadracie F sześć. Dla niego w tym, na tej pozycji nie ma miejsca, które by nie trafił. Najgorsze na razie problemem jest ten Isek siódmy, który właśnie tam krąży na górze. Już parę razy strzelił do, do Miniego Wel, Jekyll and Hyde i aż dziw, dziwne, że jeszcze Mini, że tak powiem, nie dostał żadnych obrażeń tak naprawdę, bo tylko raz chyba oberwał z haeczków, bo widzę, że ten Is tutaj nawala z haeków, a drugi strzał w bok, też dosyć, też dosyć yy, fartowny, że ten strzał nie wszedł z damage'em, tylko poszedł na gąski. No i powolutku widzimy, że się też tam drużyna składa. Nasze wszystkie czołgi są na ogryzku. sto trzynaście na pięćset czterdzieści hapsów, Leopard na czterysta, S tam w ogóle na setce jeździe, <laughs> nomen omen. Jedzie właśnie teraz na tak zwanego, na tak zwaną mordownię, powiedzmy mordownię, bo przejazd Tam zaraz powinna spotkać właśnie jakoś niemiły czołg, którym była Godzilla. Na razie Mini się skupia na pięćdziesiątce, która przejechała. Godzilla kończy naszą esetkę, a przy okazji Mini posyła jeszcze jedną peskę, da radę. Trafi w tą, w tą Godzillę, czy nie trafi? Poszedł pocisk, jeszcze jest. Za sześćdziesiąt dwa hapsy zostało i teraz powinien... Oj, teraz Godzilla nam znika niestety, ale czy będzie strzał w ciemno? Niestety poszedł, widzieliśmy, tam były takie rozbłysk takich, e, takich e, gwiazdek, <laughs> gwiazdek powiedzmy, e, ognia, że strzał poszedł w ziemię. Teraz próba strzału w Isa siódmego, który cały czas tam krąży na tej Iskier, o właśnie, Iskier, słowo mi uciekło. I Is siódmy tam krąży cały czas na tej górce. To ciekawe, że, że mu się tam udało po prostu wjechać na tą latarnię i tam cały czas jest i ma się dobrze. Jest kompletna przewaga, jeśli chodzi o przeciwników. Jest Mini sam został, ma cztery fragi, ma siedem tysięcy siedemset obrażeń. Ładnie. Cały czas sobie stoi z tyłu i ma dwóch, dwóch kolegów do wsparcia. Leoparda sto trzynaście, jeszcze jest, cały czas ma włożony pocisk goldowy, co ciekawe. S T R V ma dwa razy pociski A P C R, zarówno zwykłe, jak i goldowe. Pociski zwykłe zadają trzysta dziewięćdziesiąt, ale mają penetrację sto, trzysta osiem, normalne pociski trzysta osiem. Penetracja na goldzie trzysta pięćdziesiąt, to jest działo niemiłosierne. Ja osobiście w tym momencie robię właśnie tą linię. Jestem na etapie dziewiątki i powiem wam, że w porównaniu do U D S A strasznie się męczę na tej dziewiątce, chociaż powolutku ją poznaję i jest coraz lepiej. Na razie, na, na razie jest tam jakoś, jakoś tam to idzie, więc nie ma tragedii. Teraz wyjeżdża kolejny Magic E pięćdziesiąt, wymiana z Leopardem za zero, <laughs> jeden nie trafia, drugi nie trafia. Cały czas gdzieś tam jeszcze krążyła, na kolejnym buście zresztą, na G dwa E pięćdziesiąt M, w które może mieć jeszcze sporo hapsów, chociaż nie jestem pewien, bo jak wami tutaj właśnie próbowałem się wymienić moimi myślami na temat boostów, troszeczkę tutaj oczywiście pominąłem całą rozgrywkę. No i ten F-Fali, który gdzieś tam krąży na, na sześćdziesięciu tam paru hapsach. Jeszcze ten Isek siódmy, no i ten Heavy, który też tam był na dobicie, ponieważ Mini go tam nieźle złoił, kiedy uciekał, kiedy uciekał w stronę, w stronę kwadratu E jeden. Więc cały czas czekamy. Isek zjechał i teraz pytanie, co zrobi Isek? Pan Nipi dwa tysiące z klanu Nuse albo Nosem. Co wymyśli kolega? Jak to mówią niektórzy youtuberzy, kolega. Czekamy cały czas na kolejne czołgi. Na razie cisza, nikt się nie chce wychylić. Mini też cały czas tutaj zerka sobie. O, tutaj jakiś strzał padł chyba w ciemno w stronę, w stronę Miniego. To jakieś, jakieś nerwowe obracanie kamerką, na razie jest spokój. Plus tego pojazdu, jeśli chodzi o S T R V, jest to, że jeśli macie lornetkę i siatę, siata, lorneta, zestaw fioleta. Co ciekawe, Mini ma tylko lornetę, nie ma siaty, więc jest takim połową, połową fioleta. A jak wiemy, fiolet się stworzy z barwy czerwonej, czerwonej chyba niebieskiej, z tego co pamiętam, więc pytanie, czy, czy, czy Mini bardziej jest czerwony, czy bardziej niebieski. <laughs> To jest ciekawe pytanie. Ale wracając do, do myśli, jeśli macie tę siatę albo lornetkę i ją zamontujecie i ją włączycie, to obracanie się w miejscu podczas, podczas bycia w trybie bojowym nie powoduje jej wyłączenia. To jest ciekawe, właśnie jeszcze możecie teraz zobaczyć, że Mini jak się kręci tym czołgiem, to cały czas ta lorneta jest włączona. Teraz wykańczamy sobie typka pięć Heavy, który niestety zdążył rozwalić naszą, na, naszą sto trzynaście. Ginie Leopard. No i teraz jest ciekawa sytuacja, o której mówiłem na samym początku. Mini zostaje sam na czterech przeciwników. Is na dobicie, E pięćdziesiąt na jakieś trzy, dwa strzały powiedzmy. Gdzieś tam jeszcze krążyła druga pięćdziesiątka i ten F-Fali, który był na dobicie. Tutaj bardzo fajna próba nie strzelania nawet tej pięćdziesiątki była pod dużym kątem. Próba wyczekania tego Isa, czy wyjedzie, czy nie. Na razie E pięćdziesiąt się schowała za, za domkiem, teraz delikatne wycofanie, żeby troszeczkę być wyżej. No i próbujemy teraz wyłapać tę, tą E pięćdziesiąt. Wyjeżdża E V, jest na, jest na naszym spocie, od razu strzał, sześćdziesiąt dwa punkty zabrane i frag kolejny, już szósty. Na razie bez żarówki, co jest ciekawe, więc w tym momencie Mini się obraca na tą E pięćdziesiąt, strzał ze zgęszeniem niestety tylko. Jeszcze nie ma ten cały czas żaróweczki, kolejny strzał będzie już teraz pra-, prawdopodobnie z przebiciem, oczywiście czterysta dwadzieścia pięć, no troszeczkę zabrakło, szkoda. I jeszcze jeden strzał, tym razem niestety z żarówką prawdopodobnie. W tym momencie widzimy właśnie, że Is się na nas patrzy, więc wiem, że mamy żaróweczkę, czterysta osiem punktów tam zabiera. My sobie strzelamy, próba strzału ten, w tego szczupaczka. Odzywa się E pięćdziesiąt M, które nam po prawej stronie tutaj nawala jeden strzał, jeden strzał. No i w tym momencie Jekyll musi po prostu opuścić tą miejscówkę, nie ma prawa więcej tutaj stać, ponieważ już jest na widoku, wiadomo gdzie stoi. Dłuższe wyczekiwanie tych przeciwników na tej, w tej miejscówce by się skończyło tym, że po prostu by nas po prostu tutaj otłukli. Is na szczęście nie trafia, Mini tutaj jakimiś zakosami sobie tutaj jeździ, włącza teraz sobie, włącza, przepraszam, tryb yy, ogniowy, ale niestety Is ma na nas przestrzał, pokazując tylko i wyłącznie wieżę, więc to, to nie ma sensu. Znowu wycofanie sobie tutaj za kamyczek, uniknięcie strzału od tego Isa siódmego, teraz szarża, trzeba na niego jechać, trzeba się skonfrontować. Będzie miał większe szanse, jak się ustawi tuż przed tym Isem, niż, niż jakby tak strzelał z daleka. Is się dinga, na szczęście pancerz, który ma ten pojazd, dosyć spokojnie pozwala sobie na takie dingi. Teraz od razu przejście do, do trybu bojowego i zdejmujemy tego Iska w pięknym stylu. Ósmy frag zdobyty i osiem tysięcy pięćset obrażeń przekroczonych. Teraz szukamy sobie tej E pięćdziesiątki, gdzie ona może być, czy jedzie na nas, czy nie. W którym miejscu, w którym miejscu się pokaże do końca bitwy, tylko czterdzieści pięć sekund, jest E pięćdziesiąt, szybkie przejście w tryb bojowy, E pięćdziesiąt nas gęsi, na szczęście mamy zestaw naprawczy i dobijamy sobie tego niemieckiego e, medzika, e, przekraczając osiem tysięcy sześćset obrażeń i kończąc bitwę pół minuty przed wybiciem ostatniego gongu. Przejdźmy do wyników końcowych. Zerknijmy, co tam Mini nastrzelał w Jekyll and Hyde oczywiście, na S T R V sto trzy B. Wbita oznaka mistrzowska, jak żeby inaczej. Trzy takie pomniejsze oznaczenia z łaty dziewięć dwa albo dziewięć trzy, już nie pamiętam. Ogień skuteczny, pojedynkowicz oraz Brutal. No i po prawej stronie dosyć treściwa galeria medali. Po pierwsze Top Gun za ubicie y, sześciu przeciwników, potem Radley-Walters za ubicie ośmiu przeciwników, ośmiu albo dziewięciu. I oczywiście duży koliber, jak ja to mówię, czyli za zadanie, tak w skrócie, największych obrażeń w obu drużynach. Lista uszkodzonych czołgów i zniszczonych po prawej stronie, no troszeczkę nawalił.
siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt kredytów brutto, mało, więc chyba raczej Mini na tej bitwie nie zarobi. I cztery tysiące pięćset cztery expa na bonusie z kontem premium i z bonusem za pierwsze zwycięstwo dnia, które wtedy było mnożnikiem podwójnym, co na czysto wynosi z prostej matematyki tysiąc pięćset jeden. osiem tysięcy sześćset sześć obrażeń zadanych przez Miniego plus dziewięć fragów, jednego do tego Top Guna zabrakło, Top Guna, pula oczywiście. Szkoda, no ale cóż, no nie, nie można mieć wszystkiego i tak yy, się wiele nie narobił, stał na tym buście i napieprzał do wrogów. czterdzieści dwa razy wystrzelił, trzydzieści pięć razy trafił, dwadzieścia siedem przebiło cel. Z odległości więcej niż trzysta metrów, to chyba możemy powiedzieć, jak się fajnie gra tym czołgiem, siedem tysięcy dziewięćset równo obrażeń na osiem tysięcy sześćset, czyli tylko e, powiedzmy siedemset obrażeń strzelił bezpośrednio, w sumie głównie w tej walce między dwoma medzikami i tym Isem siódmym, <laughs> więc raczej się tutaj nie ma co przyczepiać. sześć razy otrzymał trafienie, cztery go przebiło, dwa się dingły, z czego jeden Isek, co dało nam możliwość zablokowania pocisków w wysokości czterystu dziewięćdziesięciu punktów życia. dwunastu wyspotował, dziewięciu uszkodził, po asyście tylko niecałe osiemset, więc w sumie dużo nią nie robił. Przejechane kilometr dwieście. Można, dojechał do busta, zjechał z busta i tyle, <laughs> jeśli chodzi o jeżdżenie Miniego. No z kredytami to już trochę gorzej jest. Miał na czysto, znaczy brutto, przepraszam, niecałe osiemdziesiąt tysięcy, ale amunicja wyniosła grubo ponad sto, sto trzy tysiące trzysta dwadzieścia, dodatkowo do, do, do tego jakieś konsumable za trzy tysiące i naprawa pojazdu w wysokości siedemnastu tysięcy, to nam daje minusik, debecik niestety, minus czterdzieści cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć, ale cóż, co z tego, cóż ze Szwecji, że <laughs> nomen omen czołg, że skoro wynik expa naprawdę imponujący. tysiąc pięćset expa na czystym, na dziesiątkach to jest naprawdę bardzo fajna wartość, plus niecałe dziewięć tysięcy obrażeń. Można, można. To tyle, jeśli chodzi o tę bitewkę, przegadaną bardziej pogadankę. Czekam na wasze komentarze, co myślicie o boostach, czy są ok, czy nie są ok, czy z nich korzystacie, czy nie. A was zapraszam oczywiście na kolejne, na kolejne produkcje. Tym razem kolejny test MiqTa się szykuje. Będę patrzył i badał, jak wyglądają zarobki na czołgach premium ósmego tieru. Bo tak. Do usłyszenia. Cześć.